Było uroczyste przekazanie w obecności prezydenta Łukasza Borowiaka, wiceprezydenta Piotra Jóźwiaka i przewodniczącego Tomasza Malepszego. Mowa o jednym z czterech defibrylatorów, które miały znaleźć się w holu leszczyńskiego szpitala. Od trzeciego do piątego października zamknięty będzie przejazd kolejowy na ulicy Henrykowskiej w Lesznie. Otwarto natomiast przejazd kolejowo-drogowy na ulicy Dożynkowej. Zarząd i członkowie Koła Polskiego Związku Filatelistów w Lesznie mają propozycję dokonania korekty w nazwie ulicy siedemnastego stycznia na siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego. Rusza akcja Żółta kartka dla truciciela. Leszno wypowiada w ten sposób wojnę tym, którzy palą niskiej jakości opałem i śmieciami. Ciekawi świata na pewno nie będą się nudzić podczas cyklu spotkań z podróżnikami Portrety Ziemi. Najbliższe w piątek czwartego października. dwadzieścia dwie pary z gminy Śmigiel odebrały medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Na boisku w Starym Bojanowie odbyły się pierwsze gminne indywidualne zawody w bóle dla dzieci i dorosłych. W zmaganiach wzięło udział niemal trzydziestu zawodników, w tym czwórka dzieci.